O, mam błazna, mam błazna, dobra, ale zarąbisty moment. Dobra, to musi wyjść, to musi wyjść koniecznie. Robimy pajaca. Ej, dobra, tego błazna ja muszę zrobić. Ja muszę z siebie takiego pajaca zrobić, że oni mnie wygłosują.
Jeszcze ja?
W tym momencie to się musi udać. Idealna okazja. Dobra, lecimy. Obserwujemy. Tomek na dół. Turet duży do tego. Wówek z nim biegnie. Joa Malik. Pamiętajmy, że ja mam większą wizję. Joa. Joa ze mną został. Turet. I tutaj wszyscy są, dobra. Hmm. Idziemy na Witalsy. Nie żyje brązowy. Jaki dziwny ten brązowy, ale nie żyje. Dobra.
Wenta.
Zapomniałem się.
Dobra, dawaj.
E, Mamy Shade'a, zabił Shade obok e, elektryka, tam jak są te bramki od świateł. E, no i to tyle. Widziałem tylko plamę Shade'a.
Okej,
I chomik za kratami.
Miał.
Chomiki chyba nie miauczą.
Ej, widzowie, bo Joa nie może oskarżać. Niech on mnie oskarża. Przecież.
No, akurat.
Ej, no w sumie chomiki trzyma się w klatkach.
Joa mnie może oskarżać, on widzi moją rolę. Proszę, niech to zrobi.
Dobra, ej.
Ja nie gadam, że on jest czysty.
O dwa.
No i co więcej?
No i tyle, no.
Tyle.
A kto tak cicho jest? Gdzie ty mikrofon masz, Wuwex?
No ja mam blisko siebie akurat, to co?
Ej, czekaj, bo nie, bo tak cicho cię słychać coś. Weź coś powiedz.
Dobrze go słychać.
Dobra.
O, dobra. Teraz jest git. Nie no, za cicho go miałem, wiesz? Mm.
A, a w ogóle mam pytanie, Venqu. Czemu ode mnie zwiewałeś?
Eee, gdzie? Ja? Nie, ja tylko nie, chcia, nie chciałem z nikim być solo. Po prostu.
Tak, tak. E, dobra, mamy romantyków jak coś.
Co?
Solo, solo.
Nawet nie próbuj.
Eee, nie, bo ja się z nikim nigdy nie trzymam, bo ja lubię samemu biegać po prostu. Wy mnie nie znacie.
Nawet nie próbuj, E, chipsek,
Co, Barka?
Barka.
bo zaraz filmy moją strzelbę za plecy.
No to zróbmy tak, że jak nie ma, to osoba za kratami wyleci. Na dwa jeden trzy siedem. Zróbmy wyjątek.
Joakim ma najbliżej do Bobra.
Nie, ja, ja nigdzie nie lecę.
O Boże, krycha.
Ja pragnę tylko zauważyć, że chomik mówił, że jest chomikiem Bobra, więc...
No tak, no to dlatego musimy go wyrzucić. Jeszcze kratę dostał.
Nie, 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 Nie.
To jest idealna, idealna okazja.
Proszę, nie. To nie jest idealna okazja, dajcie mi pograć.
To jest uroczysta okazja nawet bym powiedział.
Tak, uroczysta okazja. Trzeba wywalić Bobra drugiego.
Tak się kończy.
No.
Proszę.
Trzeba wywalić zwierzątko od Bobra.
Tak się- No Priv, głosuj. Szybko.
No wywalamy chomika.
Wywalamy.
Jezu, już myślałem.
Ale zamiana.
Venqu, wywalamy cię na dwudziestą drugą.
Ja, ja, mnie nie wyrzucamy. Jakby mnie zmienili, ale by było X D. Ale by było X D. Dobra, Shade! Jeszcze dobrze.
E, dobra, ej, ja myślę, że Joa jakoś mnie, jakoś ty musisz kuwa tego zrobić, żeby wiesz, żeby mnie wywalili, musisz na mnie głosa dać. Byku, ja wiem, że ty mnie rozumiesz, musimy coś skombinować, czekaj. Szkoda, że nie mamy czatu, byśmy popisali, byśmy plan obmyślili, obmyśleli. Teraz musimy jakoś zrobić, żebyś ty na mnie powiedział, a ja muszę zrobić tak, żeby po prostu razem żeśmy jakoś do tego doszli, w sposób taki, że nas wszyscy wygłosują. Ale to będzie ciężkie do zrobienia, ale chodź, trzymajmy się razem, wspólniku. Idziemy za rączki, razem na reaktor, dobra. Byle nam dubla nie walną. Chodź. Trzymajmy się razem. Idziemy. Idziemy. A ty idziesz gdzieś indziej? Czy za mną? Chodź za mną. Musimy taski też robić, żeby nie było, że jesteśmy podejrzani. Bo to będzie najgorsze. Ja robię taska, wiesz? Ty też zrób taska, chodź obok mnie. No chodź obok mnie, a ty na mnie czekasz. To chodź, idziemy teraz, skana sfejkujemy. Sta tak się ustawię na chwilę, czekaj. O, żeby ktoś wbiegł i widział, że ja skana robiłem. Dobra. Idziemy dalej. Gdzie teraz idziemy? Idziemy do specimena, czy ciężko? Chodź, idziemy. Dawaj. Wbiegamy tam. Może jakiegoś trupa tu znajdziemy. Chodź. No nie. Robią wspólniki zadania. To my też zróbmy jakieś. Okej.
Ciał nie było?
O kurde, ale dużo ciał!
Wow.
Stop, Tomek ma mikrofon.
Ciało było yy, przy adminie.
Kto mi kratę dał?
Korytarzu.
To ja, sorry.
No, dobra, to mów, przepraszam. Mi kratują znowu, widzisz.
Tomuś. Y, y, przy adminie było ciało w tym korytarzyku, w tym mniejszym.
W tym mniejszym.
Lewe wejście do
Na, po, na początku, ale są, są cztery ciała, więc...
Ale przy tym miejscu, czy tylko jedno znalazłeś?
Znalazł tylko jedno.
Jedno tylko. Nie pamiętam kogo. Ale jedno.
E, to to chyba tych?
E, venqu, a czy ty właśnie
No,
Nie,
nie, nie zwiałeś do admi- czy nie zwiałeś na chwilę do admina?
Yy, ja? Nie, Gawik tam był. Ga czekaj, Gawik, gdzie skończyłeś? Gawik? Gawik?
Przyjacielu, dobrze, już ci mówię wszystko.
No, bardzo
Ja, Priv i właśnie Tomek byliśmy sobie w specimenie.
No dobra, ale skąd przybiegłeś do specimena?
Tomkiem... już Mówię, już mówię.
No.
I ja z Tomkiem sobie od laboratorium przybiegliśmy.
Nie ma szans, że od laba. Wyście od admina biegli.
E, Wenek,
Nie.
Od laba.
ja wiem, że laba, bo ja bardzo długo byłam w specimenie.
I, i gdzie przybiegli?
Ja, ja potwierdzam.
Potwierdzam.
Nie, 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 nie. Ja tam byłem.
Tak, tak.
Byłeś poza tym.
Gawik na pewno był w labie, tyle mogę powiedzieć, więc mógł jak najbardziej do Spezii pobiec.
Yy, Iwenku, uwaga, zmień tak.
Ale czekaj, skąd ty przybiegłeś niby do tego? Do spe... Jak ty mogłeś przebiec? Jak ja byłem, robiłem skana, robiłem tego, robiłem szczerze, do góry robiłem ten, meteoryty i wbiegłem potem ja. I za mną pobiegł y, Joa. I widzieliście to, Priv. Ty byłaś tam.
Kiedy zrobiłeś skana, venqu?
No, przed chwilą robiłem.
Chwila, ale jakiego skana ja widziałem, jak ja w labie nie byłam nawet w tej rundzie?
No, do góry skana w labie robiłem.
Oj, venqu
A dobra, no tak, to, tak to działa na tym
No ale ja nie widziałam bynajmniej.
Ja widziałem.
modzie.
Ja widziałem, jak ktoś robił, ale nie wiem kto.
Tomek widział, jak ja robiłem.
Ale, nie, nie zapamiętałem.
Ale venqu... venqu jakoś dziwnie się zachowuje.
Nie zapamię-
Mam wrażenie, że jest impostorem.
E, Joa, po prostu, nie, nie, venqu po prostu gra y, Jestera. Zmień taktykę.
Ja, Tomek widział, że robiłem skana i nie gram żadnego Jestera, po prostu jestem czysty. I proszę nie zostawić.
Tomek-
Tomek widziałeś?
Tomek widział.
Nie, nie, nie byłem pewny. Że
No jak to nie byłeś pewny, byłeś obok mnie.
W sensie, Tutaj gen...
Tomek nie widział ciebie, tylko Tomek widział mnie.
generalnie nie ma animacji.
Nie.
No, widziałem Gawika.
Nie no, jeszcze venqu w więzieniu jest.
Widziałem Gawika.
Moim zdaniem to on.
Jeszcze, no ch- chyba to venqu, ale nie pamiętam.
No.
To nie był venqu.
No właśnie.
Ale ja osobom za kratami bym nie ufała.
E, proszę, mamy dwóch impo.
Jest dwóch impo.
Dwóch impo, ja
Gawik nie był w labie, wyrzućcie Gawika, please.
Nie, byłem w labie, potwierdza mnie Priv, potwierdza mnie Tomek.
Akurat-
Ej, Joa, widziałeś go w labie?
Jesteś.
Joa, ty jesteś, biegłeś ze mną, biegłeś. Widziałeś go w labie? Powiedz szczerze.
W labie nikogo, w labie nikogo poza tobą nie widziałem.
No właśnie, no to kurde, albo ty masz jakąś wizję.
Ale nie, Gawik też był.
Ja bym skipnął.
Gawik, please, proszę.
Wen- Nie, venqu jest jesterem, nie słuchajcie go.
Proszę. Pierw Gawika, na Gawika, na Gawika.
Na venqa.
sto procent. On
Serio?
Gawik,
Ja tak w ogóle chciałabym powiedzieć, że znalazłem ciało majon- majoneza.
Ja pierdzielę. O, ja, ja się nie dam. On tam nie był. Nie głosuję na siebie na razie. Bo i tak nie wyrzucą mnie póki co. A jak będzie Major, będzie widział, że ja na niego, na siebie głosuję. Oj, Gawik jest. Oj, Gawik jest. Ale Gawik nie przebiegał tam, widzowie, właśnie. To jest faktycznie, ja mam rację.
Co tam,
Co tam?
Kogo wywaliło?
E, po pierwsze, kolega miał jakąś ciekawą informację, nie dosłyszałem jakąś tylko a propos ciała. Po drugie, nie słuchajcie czerwonego, bo on gra Jestera. Po trzecie, zanim oddam megafon, jakbyście zauważyli, mam e, pyrka ziemniaczka i tyle.
To już miałeś wcześniej, w poprzedniej rundzie, nie wiem, czy zauważyłeś.
Tak, ale nie mogłem tego powiedzieć, bo gadałeś głupoty jako Jester.
Nie, tylko Wenek po prostu wrabiasz. Ja w specimenie robiłam tak, robiłam cyferki, robiłam Simona, potem robiłam swoje inne rzeczy i na, jestem pewna, że Gawik od góry szedł.
No to wy jesteście we dwoje po prostu.
Razem z Tomkiem zszedłem, ale dobra, wróć, stop, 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 stop,
Słuchaj, Gawik, ty coś pierdzielisz, że ja jestem jakimś jesterem, jak ja skana robię i Tomek to widział. Ja cię nie rozumiem, chłopie.
Mm, Ja robiłem, po pierwsze Tomek powiedział, że nie był pewny kto, że chyba ty, a to ja tego skana robiłem.
Dobra.
I, i po drugie, stop, bo ja nie wcisnąłem tego przycisku, żeby gadać o głupotach Jestera, tylko ktoś miał jakąś ważną informację, że gdzieś znalazł ciało i o tym porozmawiajmy.
Dobra. A więc ja znalazłem ciało w O dwa. Kamerownik mógł pomyśleć, że ja to ja zabiłem. Ale to akurat nie ten, nie ja. I w sumie nic więcej do powiedzenia.
A, bo myślałem, że coś więcej masz.
Dobra, generalnie ja mam coś więcej do powiedzenia, bo ja też byłem wtedy w tamtej rundzie w specimenie. I tak, ja robiłem s- wtedy skana, widziałem wcześniej Gawika, pobiegłem sobie do górnej deko i do specimena, tam była Priv i jakby wydaje mi się, że venqu nie zdążyłby chyba na tego skana wbiec i Tomek, skoro zgłosił ciało w adminie, to co on by robił w labie też, rozumiecie?
Ale jak w labie? Ja skończyłem potem w specimenie obok tych osób, które nie wbiegły od laba, tylko wbiegły od admina, a ciało było przed adminem, przypominam.
Ale- Ale Priv przecież-
E, osoby, które skończyły w specimenie, nikt nie wszedł od y, admina. Jestem tego pewna.
Osoba, która zabiła w adminie, wbiegła do specimena i to jest ktoś z waszej trójki. Jeżeli Priv tam była długo, no to to jest albo Gawik, albo ten, co z nim wbiegnął.
Nie słuchajcie
nie, nie.
Czyli Elikson.
Wenka, proszę. On ma Jestera, on podaje fejkowe informacje, miesza nam w głowę.
Ja
Bo- Tak, stary.
Podaje fejkowe informacje, podaje informacje... któ- No.
Stary, bo ty grasz taktykę. Wyrzucę losową osobę, to nie będzie on, o, to może mnie wyrzucą. No to dziwne.
Ale to nie, ty nie jesteś losową osobą z ulicy.
Jestem.
Nie! Ty jesteś osobą, która faktycznie wbiegła do specimena. Ty jesteś osobą, która wbiegła faktycznie do specimena z Eliksonem.
Według mojej roli to jest venqu. Wywalmy tego Venka.
Nie, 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 venqu jest błaznem.
To jest, proszę, jeżeli myślicie, że ja mam na Gawika egzę, wyrzućcie Eliksona, bardzo was proszę.
Nie, nikogo nie
Co?
Nie, dobra.
wyrzucamy.
Oni we- no- Ej, wy mi nie wierzycie.
venqu to głupoty.
Skipnijmy, venqu gada głupoty.
Elikson, no to Elik, ja daję na Eliksona, na Eliksona. Proszę was.
Dobrze, dajmy na Eliksona.
Nie,
No,
Proszę, wszyscy Elikson.
Jesterem, on, on bardzo ten.
venqu jest jesterem.
Ja wiem, że to jest duo, a wy mi nie wierzycie.
venqu, to jest standardowa twoja taktyka na Jestera.
To nie jest moja...
Ty jesteś jesterem.
Ja wiem, że wy jesteście we dwoje, bo jest dwójka impostorów, piszę jak byk.
Mówi, że jesteś jesterem.
Dobra. Dobra, a więc venqu jest jesterem i
Elikson, to czemu skipujecie to?
Nie no.
Joakim albo Tomek są jego loverem.
Bo nie mamy na nikogo twardych dowodów.
Słaby.
Nie, ja nie wierzę, ja nie wierzę. Ja wiem, że oni są we duo. Oni mi w to nie wierzą. Oni mi w to nie wierzą. Masakra, ale faktycznie oni nie biegli od laba, bo ja tam byłem w tym labie. Ale wkopują. Oni są we duo naprawdę, zobaczycie. Wy się zdziwicie, ale oni będą. Idę zrobić spotkanie, wypitalaj. On mnie chce zabić teraz.
Nie błagam, on znowu będzie gadał na Gawika.
Tak, tak, Jester.
No tak.
Nie gadam na Gawika, proszę wyrzućcie Eliksona, nie swapujcie tego. Proszę, zaufajcie mi.
To jest, ludzie, po pierwsze, zobaczcie, taski, dwóch impostorów, on Jester gramy.
No, kratę dostał.
Ty się użyłeś z tym jest- Bo wy wbie...
venqu, na jakiej podstawie mnie oskarżasz? venqu.
Ciało jest przed adminem.
Ciało jest przed adminem, a ty wbiegasz, kurde, akurat z, yy, z tym, z... Z kim? Elikson wbiega z Gawikiem akurat od strony tego. Od strony admina, bo ja byłem w labie.
Co ty gadasz?
Gawik trochę brzmi, jakby miał
Dobra, skipnijmy, nie ma co
Ej, bo nie mam spotkania, proszę, priv Elikson, please. No uwierz mi, że ja wiem, ja mam info.
Nie skomentujmy.
Ja mam info, że on się przeniósł. Tak.
Gubisz się w zeznaniach po
Nie.
Tak, ty nagle masz
Eee, Drogi Jesterze, jest jeszcze, drogi Jesterze, jest jeszcze taka fajna modyfikacja, że kończysz tam, gdzie zacząłeś.
Elikson. Na Eliksona. Na Eliksona. Na Eliksona, no. Oni są dziwni. Oni są dziwni. Dobra, ja im dam. A Elikson faktycznie będzie. Albo ten drugi. A oni mi zaufać nie chcą. Z okrutniki. Joa, ty musisz zrobić spotkanie. Ja wierzę w ciebie, że ty coś jeszcze powiesz na mnie teraz, że faktycznie ja jestem. Jak ty teraz powiesz, że ja jestem, to oni będą mieli totalnego laga. Musisz ty iść zrobić spotkanie, byku. Idź zrób spotkanie, powiedz, że to ja jestem faktycznie, bo widziałeś, że ja zabiłem. No i patrz, Gawi go za chwilę zabije. Dobra, zabił Noob, zabił Gawika. Noob zabił Gawika, muszę na Nooba gadać. Noob zabił.
Nie, John
Najpierw, najpierw Jaking.
Nie, bo- E, Venqu wskoczył do Venta i, się, i z niego zwiał, bo nie mogłem użyć na... Nie, nie, swojego-
Ale nie możesz tutaj używać ability na osoba w wencie.
To jest Jester.
Nie, słuchajcie.
To, że Jesterem jest to jedno.
E, tego. Noob zabił. Noob zabił.
Co?
Noob zabił.
Dobra,
Nie, to Wówek zabił.
Dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj. Skąd? A. Czemu niby ja zabiłem noob?
E, byłam na kamerach.
Ej, Joa przejął moją rolę teraz.
tak, Jedno ciałko Tomka było w boiler roomie, a ty jak O dwa i ja miałam właśnie więc zgłosić to ciało.
Co jest? Muszę Joa wyrzucić. Please, swapper.
Jak
Okrutniki z wyrolem mi trafiły. Ja im kurde dam.
W sensie na polu.
Ja ci powiem, że widziałem, jak zabijesz w adminie.
Ojej.
Dobrze! Ej, proszę Joa, niech, wy, niech wywalą go, niech go wywalą! Jak go wywalą, to kurde! Proszę, swapper, zmień to jakoś.
Że to joking, ale za szybko przycisk.
Please. Jak to wyjdzie?
E, Jakby dla mnie to coś tam Venqu mówił na Nooba, ale Noob faktycznie, wydaje mi się, że on mógł biegnąć do O dwa, mniej więcej gdzie się uruchomiły komsy, ale jak ty priv widziałaś Wuwexa, to może być któryś z nich tak naprawdę.
Please. Spadaj, Gawik, kurde, to nie miałeś
Ja-
Ja bo ja widziałam wbiegającego z O dwa.
gadać o tym. Ale wy nie byliście w labie. Skam, nie byliście w labie. Cofnij sobie live'a.
Tyle, bo na kamerach.
Nie byliście w labie.
To musiał Bo ja przebywałem na dworze koło office'a.
Ja gadałem serio. Cofnij sobie, ja robiłem skana, fejkowałem. Oszukujecie.
O Boże.
Ja widziałem, jak
Dobra, ale-
Cofnij sobie, nie byłem.
Gawika w adminie.
To był...
Nie było was.
Słuchajcie, bo zrobiła się lekka masakra. Venqu mógł być
Chyba, że-
Ej, przepraszam, komunikacja.
jesterem, ale... Ale co się stało z Turetem?
Ja pitole.
Czy on
Jej.
To, mu, to musiał być akurat Mortling.
strzelał i wywalił się?
Tam mnie nie było.
Nie było was.
No to gdzie był...
No to poprzednią rundę.
To gdzie był Jo- Joking zrobił przycisk.
Kurde, niech ten Joe... Ja pierniczę, proszę, proszę, proszę.
No właśnie w komunikacji.
Ale by był film, widzowie, z tego. Jakby to wyszło.
Dobra, to wytłumacz mi, po co bym miał zabijać ciebie, skoro bym widział ciebie.
Ale by był film, as.
Bomber, Vampir, Warlord.
No właśnie. E, tak, tylko że musiałbym się odsunąć od niego, żeby to był albo Warlock, albo Vampir.
Ja
Albo ty.
E, ja zrobiłem przycisk, bo venqu po prostu y, y, z, y, źle- trochę dziwnie zwentował.
po
Cho-
No dobra, to dajcie na mnie.
Nie chcę wam przeszkadzać, ale mamy pięć sekund.
No to dajcie na mnie, dobra.
Co jest?
O,
Szkoda, że nie Joa, jakby Joa wyleciał, ja pitole.
okej.
Hmm.
Jaki był?
No i zły strzał. Joa ma meeting jeszcze. On może, kurde, może to zrobić. Jak mi to zrobi? Czekajcie, damy całą mapę może. Tak będziemy patrzeć. Reaktor. No nie. On by musiał ciało znaleźć. A Swapper zabije jedną osobę, jest koniec? Czy dwie musi zabić? Kurde, nie. Dwie osoby musi zabić z tego. Bo jest Priv, jest tutaj jeden Elikson. A Turet go zaraz zabije go. Zabije go w labie. Ej nie, bo ty musisz Joa zrobić tego taska. Dobra, bo on ucieknie, ucieknie mu do specimena. Zabiję go, zabiję go, zabiję go. Zróbcie we dwóch ten reaktor, please. Nie, oni go nie robią. Ej, chyba że on znajdzie ciało ktoś. Dobra, koniec będzie. Kurde. Oni we dwoje biegają. A ten znajdzie jedną osobę, jest koniec. To nie wyjdzie. Ten nie znajdzie, nie. Dobra, on go zabije. No i koniec. Kurde.
Jak?
Nie wierzę w to, nie wierzę.
No i G G.
Jak?
Nie no.
Siedem
Ech, Romantik na Jestera, no.
Jakby Swapper zamienił tutaj inaczej mi tego drugiego, to wiecie, jaką bym miał gierę.
No i-
Ja pierdzielę.
E, Joaquin.